Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak sprawdzić numer seryjny w telefonie REALME G T siedem Pro. Pierwszym sposobem na sprawdzenie numeru I M E I jest wejście do aplikacji telefonu, a następnie do klawiatury. Teraz wpisujemy kod gwiazdka hashtag zero sześć hashtag i w tym miejscu mamy pokazany numer seryjny naszego telefonu. Drugim sposobem na sprawdzenie numeru seryjnego jest przejście do ustawień, a następnie zjechanie w dół i wybranie opcji Informacje o urządzeniu. Teraz zjeżdżamy w dół do opcji Status i wybieramy ją. Następnie zjeżdżamy jeszcze raz w dół i w tym miejscu mamy pokazany numer seryjny telefonu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!